STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Rafał, z perspektywy trybun twoja gra w drugiej połowie, bo te 45 minut drugie zagrałeś, mogła się podobać.
No nie wiem, nie mnie to oceniać, <laughs> ale wydaje mi się, że w porządku. No dzisiaj dostali szansę gry chłopacy, którzy mniej grali ostatnio w lidze, więc mam takie wrażenie, że pokazaliśmy się jak najbardziej pozytywnie i mam nadzieję, że trener będzie miał pozytywny ból głowy co do następnego meczu. Wiadomo, jest jeszcze troszkę czasu, ale walczymy, staramy się na treningach i mam nadzieję, że przyniesie to pozytywny skutek.
Byłeś bardzo aktywny, zaliczyłeś asystę, dużo podawałeś, szukałeś kolegów, miałeś też swoją szansę, ale być może ta szansa i ta bramka znajdzie cię już wkrótce w meczu ligowym i zaczniesz gonić brata.
No jasne, na razie nie udało się, Igor fajną piłkę mi podał, skoczyła, no, nie skoczyła, no troszkę umiejętności zawiodły, odbiła mi się tam gdzieś, nie trafiłem niestety, no ale im dłużej, tym mam nadzieję będzie lepiej i będę się pokazywał z jak najlepszej strony i mam nadzieję, że w końcu dostanę tą szansę i pokażę się z jak najlepszej strony, no bo trzeba gonić brata, nie? Chłop strzela jak na zawołanie, więc ciężkie zadanie przede mną, ale mam nadzieję, że też te swoje 5 minut będę miał i mam nadzieję, że wykorzystam.
Przy spotkaniach rodzinnych, przy rodzinnym stole, gdy rodzinnie się spotykacie, nie ma żadnych uszczypliwości. Patrz, ja już tyle strzeliłem, a ty jeszcze musisz czekać.
Nie, no wiadomo, że to jest takie dogryzanie sobie wzajemne, ale to jest tylko pozytywne takie dogryzanie i mam nadzieję, że nie ma tam żadnej takiej złości czy tam jakiejś negatywnej opinii, tylko dogryzamy sobie jak to brat bratu, wiadomo, no ale w pozytywnym sensie cały czas i nie, wiadomo, temat piłki w domu jest cały czas, tata z nami rozmawia, mówi, że no, niecierpliwi się strasznie, no bo tu Łukiemu wszystko idzie i tak myśli, że im on więcej gra, tym im on się lepiej pokazuje, tym ja mam większe szanse też, ale wiadomo, że ja nie patrzę tylko na brata, tylko sam muszę też udowodnić to, że też mi się należy to miejsce, nawet może nie na razie w składzie, ale chociaż tej 18, te 10-15 minut, mam nadzieję, że będę do dyspozycji trenera niedługo i postaram się pokazać z jak najlepszej strony.
STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.